Siemaneczko, witam was, ILikeSpam.
Eps8n, jak zwykle.
Siódmy chyba bodajże odcinek, mogę się mylić.
Siódmy? Tak, siódmy chyba odcinek naszego Gramy w Dead Space, jedyneczkę. Kontynuujemy naszą podróż przez nieznany nam statek. Widmo.
Widmo.
No widmo.
Czarna perła.
Czarna perła.
<laughs> Yy, mamy mało naboi, bardzo mało naboi.
Tak. Ała.
To mam dwadzieścia pięć, a tutaj full magazynek, tak, ale to tak może się zmienić.
A tam...
Hmm. Warning.
Warning. E.
Dobra, już chciałem mówić wytyfy, gdzie ja mam iść, kurde no.
O Boże. Mówi się, że mało zasobnych tlenu.
Mało zasobnych tlenu. Nie wiem, po co mi tego tyle tlenu.
Właśnie.
Ale okej.
<clears throat> Czekaj, co my mieliśmy teraz robić?
O, zestaw medyczny.
Pójdź tam. Co to jest?
Idź do przodu mieliśmy.
E.
Skaner audio.
Now the centrifuge is offline.
Sim Temple.
We've got four trillion tons of rock hanging off our ass, and without that centrifuge to balance the ship, the gravity tethers will pull us straight down to the colony.
Wiem, działa.
I'm heading in there now to see if I can fix it.
Tam się coś zdarzy.
Mówisz?
Na pewno.
No to, a tam musisz pójść. Yy, warsztat?
No, może coś sobie kupimy nowego, może coś ulepszymy, może coś ten, tamten.
Yy,
Mm.
Piła czy karabin?
Co to jest? Czekaj. To, o, to są obrażenia w ogóle.
To. No.
<laughs> Obrażenia pięć punktów, a to ma dwanaście punktów. Jak, jakbyśmy sobie dali większe obrażenia, to...
Yy. Ale chyba najpierw musisz ten podstawowy, to prawda, czy nie?
No, nie ma strasznego albo...
No właśnie, najpierw ten podstawowy.
Pojemność by zwiększyło.
Dobra. No.
Albo... Wzi wziąć to? Czy, czy...
Ale do karabinu?
No.
Dawaj, tak strzela z karabinu teoretycznie.
Dobra.
Pojemność ci się zwiększy, a potem albo obrażenia, albo pojemność możesz pójść.
Wiem, siedemdziesiąt pięć. O jeden punkt obrażenia. Mało to.
Zawsze coś.
Mhm.
Dobra, zwiększyła ci się pojemność.
No. Mamy Wiem, zauważyłem.
Tam coś było jeszcze? Masz naboje.
Ciski.
Takie.
Stelaże linowe. Po kim mi te stelaże linowe? Co to w ogóle jest?
Nie, może się to przyda do czegoś.
<clears throat> Na razie zbieramy.
Na razie zbieram kredyty. Dobra, wbijasz tam.
Ła.
No, coś jest.
Gotów na fight.
Takie zam zamknięte pomieszczenie.
Komora odkażająca. Uruchomić. Dobra, odkażamy.
Decontamination sequence activated. Please stand by.
Odkaża cię.
Ja jestem odkażony, jeszcze nie mam się go wstydzić.
O! Górą, górą, górą. Będzie górą na pewno.
Może byś się odwrócił. Ja bym się, ja bym ci, ja bym się odwrócił.
Łopot.
I to teraz?
Na razie pozamykamy przynajmniej.
Jest ciemno. Masz pójść, pójść. Chyba wyszedł już. A!
Wow, skąd?
Mówiłem!
No skąd to kurde ja to...
Naciskaj, naciskaj! <clears throat>
Bez głowy jeździec.
Bez głowy jeździec, w łeb. Dobra, zabity. Fuck jest.
Z jakiej dupy on tu skoczył? Jeszcze było to tu.
No mówiłem, że jakoś z góry. Z tej wentylacji chyba nad tym.
<clears throat>
Następny. Chyba. Albo nie. A!
Ło, prosto za plecach, za plecami.
Co za pipy.
No. Ale padł szybko.
Masakra.
Przynajmniej tyle.
Tam jeszcze trzeci był. Jest. Chyba gdzieś. Za tobą.
Stąd spierdolę,
Masakra. Dobra, już nie denerwuj się. <laughs> Też chyba pierwszy czy drugi, pierwszy odcinek. Jak zacząłeś <laughs> nawalać jednego.
Co?
To możesz wyjść?
Powraca zasilanie powoli.
Dopiero odkażanie kończyłem. Ale to odkażanie dało nam.
No.
<laughs> A po co w ogóle to było, to nie ma pojęcia.
Nie wiem, żeby odkazić, żeby może coś. Coś to podobało chyba.
Nie patrzył? Jaka rozmowa.
Mam dużo energii poza chyba będę musiał postrzelać z tego pistoleciku trochę.
No to po... albo, no, albo postrzelać, jak będziesz mógł.
Chociaż mogę chwilę postrzelać sobie. Tu czy do góry.
No to... Ten zielony, ten, ten, to, to coś mi przygo-, przypomina Androida, nie wiem dlaczego, ale dobra i tak. O, Android jest zielony.
Nie wiem, czy w tą stronę.
Ale wnęka dziura.
Hmm.
I krew z tego wypo-, tego...
No.
I następna dziura.
Nogi?
I noga. I coś tam jest.
Żółty półprzewodnik. A, to trzeba będzie wziąć.
To co wywalamy?
Pociski pulsacyjne. Tylko mam... To jest energia plazmowa.
No jest!
Aha.
Energia plazmowa.
Trochę to mamy, tylko osiem to się wyrzuci.
Eee, energia. No. Weź to coś. I słyszę jakieś dziwne dźwięki.
No też. Znowu to odgłos godowe.
No. Jakiegoś dużego stwora. Tutaj chyba będzie ten, ten.
Chętny.
Prawda?
Hmm.
Fajne drzwi.
Sawę.
Save, save, save. O, czterdzieści jeden.
Yy, czterdzieści jeden i same z... Yy, pięć minut?
I pięć minut dopiero.
<laughs> Really?
pięć minut dopiero. A miałeś coś tu?
Nie biorę tego, bo i tak, i tak nie ma miejsca. No chyba teraz mi się tlen właśnie.
Teraz pewnie ci się...
Grawitacja.
No. Ale fajne.
Entering zero gravity.
Ty, co to z prawej jest? Tak, z prawej.
What the...
Jaki glut!
Ja nie mam pojęcia, co to ma być.
Nie masz miejsca? Dobra. Kicaj.
Jak sobie lecę tak.
I teraz jest... I się pogubiłem, gdzie to jest.
Eee, ja ci zaraz powiem. Najpierw trzeba jakiś stwór gdzieś jest.
Nie wiem, ktoś mam się.
Co to?
Nie wiem, ale jest coś do bumnięcia. Jak coś jest do bumnięcia, to trzeba, to trzeba to będzie w końcu bumnąć.
O Jezus! Stwory z lewej, z lewej, z lewej. Ale walnij to, no. O, żeś zrobił. Mógłbyś walnąć już te ten? O teraz.
Dostał chyba to tak się zwinął.
Chyba troszkę. Patrzyma się jedną ręką, widzisz?
No.
Dlatego nie odlatuje. Weź, o właśnie.
I odleciał.
Już odleciał.
I papa.
Aha, okej. Masz to... Nie masz tego połączyć?
Użyj zastoju do spełnienia celów. Hmm.
<gasps> Wiem. Najpierw spowolnij ten, bo teraz ma się to połączyć, prawda? Bo cały czas się obracało i...
Tylko muszę spieprzać na to w drugą stronę.
Generator module attached.
Tak mnie się właśnie wydawało, że trzeba będzie zrobić.
Tak. Tak.
Chyba mam przeładowane.
Ta muzyka! Co to jest?
Sownik stozy? Tlen.
Tlen, Boże.
Co to jest?
Okej, i a, stworek. Chyba z tobą do tyłu wiesz.
Słyszałem.
Głowa mu spadła. Ty z ogona cię walnął!
On ogonem mnie walnął. Co wy dwa żyją.
Jeszcze nie żyje. Jedna ręka.
Nice.
Ech, rozczłonkowywanie. I sobie części fajnie latają.
No.
Oła.
Ja chciałem iść chyba tam.
Ech, gdzie ty masz w ogóle iść?
Nie wiem, chyba sobie hopsnąłem.
Ech, pokaż ścieżkę.
Teraz muszę chyba stąd wyjść.
Aha. Idź na tą ściankę najpierw.
Czekaj. Dobra, hops. Okej.
<laughs> Teraz to dziwnie będzie wyglądało. Właśnie na, na główkę.
Uruchomić
Centry... Centryfuga?
centryfuga.
Centryfuga. Aktywacja centryfugi uruchomi studnię grawi.
Studnię grawitacyjną.
Centrifuge activated. Re-establishing balance with
Tak myślę, że to wszystko
Przywracanie...
gravity.
<laughs> O!
opadnie.
Entering vacuum.
E,
Tlen, tlen.
właśnie. Bo tam na dole chyba była przestrzeń tego.
No.
Kosmiczna. I teraz też jesteś w przestrzeni. Gdzie ty masz iść?
You're doing great, Isaac.
Lepiej faster.
Centrifuge and gyros are both one hundred percent and stabilized.
No.
O, w mordę!
Focus on the engine. I don't know how
What the...
O, ja myślę, <laughs> Jezu, co to było?
Jak ja mam nie zrobić?
Nie wiem.
Dobra, lecimy dalej.
No, jeszcze raz, kurde. Ty jakoś, nie wiem, obok to omiń, czy coś w tym stylu. Dobra, lecisz od razu tam.
Dobra.
Ty, to cię zmiażdżyło normalnie.
No to to mnie tak jakoś piznęło. Wytyfy.
You're doing great, Isaac.
Aha,
Centrifuge and
I chowaj się w tych, tych.
kumam, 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 kumam.
generator both one hundred percent and stabilized.
O Jezus!
Now get out of there and focus on the engine.
Stwór, ale biegnij. Ja bym biegnij, bo
I don't know how much time we have left.
Dobra, załatwię.
tlen. Leci!
I szybko, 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 szybko.
Jezu. <laughs> Tlen.
I po to mi ten tlen.
Po to, uważaj. To
Bo już było to nie było. Dobra, muszę już, muszę już poczekać.
leci teraz. Teraz leci, jeszcze raz załaduj tlen. Kurde.
Teraz mi mówisz?
No Jezu. Kurde.
Dobra, wiem, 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 to nie było mądre, trzeba szybko spieprzać.
I szybko, szybko, szybko do następnej wnęki. Ja, stwór! Ja też się chowałem. Dziwnie tak bez, bez głosu.
<laughs> Przeleciało go.
Ja bym... Dobra, tu jest wnęka. A!
Uff.
Tlen, nie. Tutaj masz iść? Tak. Dawaj, szybko. A, nic nie słychać, głupio tak trochę.
No to... No bo coś, coś widziałem chyba. Aha, to ta dupa.
Tak, tutaj. Jest, tlen ci chyba, to się będzie... Duszę się!
To chyba już koniec, tak?
No, raczej tak. Jeszcze nie.
Średnio są klanu. W pogotowiu. To w pogotowiu!
No nie można, dawaj szybko.
Exiting vacuum.
Jest. Mogę save'a.
Dobra, teraz. Dobra. Ile nam będzie tam już?
Ło. Nie wiem, to chyba było czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, teraz jest...
czterdzieści jeden było.
To było czterdzieści pięć, teraz jest pięćdziesiąt jeden, czyli dziesięć, dziesięć minut.
pięćdziesiąt jeden. To jeszcze dalej.
No to lecimy dalej.
Lecimy dalej. No to było, to był dziwny ten, ten. Przed chwilą.
<laughs>
Kasper, znaczy spami.
What the?
No ty!
What the hell was that?
Co to jest?
Ja się, ja się pytam, co to go kurde...
Strzelaj!
Bo muszę tam to coś, tylko jakie mam to coś tam...
Nie wiem!
Tak, to dokładnie tam muszę strzelać, mi się wydaje.
Fucking shit, to cię ciągnie. I tam jest dziura!
Jest.
Jezu, co to było?
Nie wiem, co to było, ale rozwaliłem to coś.
Ty, znikło.
No.
Wow! Boss. To był boss.
To był taki mini boss.
Albo kaw... Nie, to był kawałek bossa.
<laughs> O, to już lepiej, do odkażania.
Znowu?
No. Dziękujemy tam za coś tam.
To co, dziękujemy.
Nie wiem, tam coś mi dziękowali.
A mnie to zaskoczyło. Znowu odkażanie i... No, dalej przy.
I trzeba szybko uciekać. Oje, no, no, no.
No musisz tam iść, tak?
Zaraz na ciebie pewnie wyleci.
<laughs> No nie. Jest.
Dobra.
Szybko, Paweł.
Szybko podniósł właśnie.
Warsztacik.
E, hmm, po co? Po co?
Aha, bo chyba nie mamy czym ulepszyć, nie mam żadnego, no nie mam żadnego węzła.
No właśnie, nie mam żadnego węzła. Niepotrzebnie.
<clears throat>
Coś może się słabsi. No.
Może sobie stazuję, stazunię wezmę.
Pewnie, że tak. Zawsze więcej będziesz mógł brać do ekwipunku. Coś tam miałeś?
I...
Dobra.
Chyba wziąłem.
No chyba tak. Dalej, dalej. Byłeś tu już?
Hmm. Aha, to będzie chyba save znowu?
Winda? No chyba tak na górze będzie. Chyba.
Tak.
Isaac, can you hear me? It's Kendra.
O, Kendra.
They attacked me, I ran for it, and Hammond just...
Zniknął?
He just disappeared.
Kendra? Where are you?
Nice to see you're alive and well, Hammond. I've barricaded myself in the computer core. I can hear them moving outside, but I don't think they know I'm in here.
Jest, jest.
I can launch into everything from here.
Czekaj.
I hacked the route and found some reports from the colony. Even before they cracked the planet, the colonists were experiencing widespread dementia. It seems to be related to some artifact they found on the planet.
To oni znaleźli.
Something called the marker. I'll
Znak.
Znakiem.
keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage. You can get to the engine chamber from there.
Hmm, hmm, hmm.
Znaleźli jakiś artefakt. Znak. I to im tak coś zrobiło, taką bubę. Ile mamy?
Dokładnie. Mamy czternaście i nie wiem, czy nagrywać dalej, czy, czy zostajemy.
Chyba nie. To nie wiadomo teraz, kiedy będzie dalej save.
No, może być na przykład za pół godziny.
Nie no, pół godziny nie, ale na przykład za piętnaście dziesięć minut to... A to nie byłoby dla nas zbytnio dobre.
Mhm.
Tak więc...
Ale za to prawdopodobnie postaram się, aby następny odcinek był może troszkę dłuższy.
No, zobaczymy. Zobaczymy.
Mhm. E, zapraszamy do tego co zawsze, fotki możecie dalej przysyłać.
Tak więc... Tak, tak. <laughs> Swoich dziewczyn też.
No, e, pozdrawiam, ILikeSpam.
Eps8n.